Ostatni dzień października, piątkowe słoneczne popołudnie w Skawinie. Wiślanie Skawina, lider Betclic trzeciej ligi grupy czwartej, podejmuje Wisłokę Dębica. Mecz piętnastej kolejki, na który bardzo serdecznie zaprasza Julian Dulemba. Wiślanie Skawina po wygranej w Jędrzejowie wrócili na fotel lidera. Nie zachował czystego konta, co nie zmienia faktu, że Wiślanie zdobyli rozwiązanie, ale na razie bez efektu. Strata piłki Kulona, muszą wracać piłkarze Wisłoki Dębica. Okazja dla Wiślan, Gut, czterech piłkarzy, Wiślan Skawina w polu karnym, Gut dogranie do Sowy, interwencja i powrót. Fedana ratuje zespół Wisłoki, ale ten rzut rożny rozegrany fatalnie przez zawodników Wisłoki Dębica, nieodpowiedzialna strata Kulona i potem dośrodkowanie Łanuchy, Fedan zamyka tą akcję, jeszcze Gołbe, wycofanie, Czernysz, uderzenie, bardzo ciekawie rozegrany stały fragment gry, kombinacyjnie, było tam kilka podań w polu karnym, też przytomne wycofanie piłki przez Fransa Gołbe do Jarosława Czernysza. Gut, Jakub Gut utrzymał się przy piłce. Zagranie na skrzydło bardzo przytomnie do Stachery, dużo miejsca po prawej stronie ma Michał Stachera, który wchodzi w pojedynek z Pereirą, wygrywa i dogrywa idealnie, ależ tam interwencja bramkarza Wisłoki Dębica, ale gramy dalej, piłka nie opuściła boiska, Gut przy futbolówce, dogranie i Stachera po raz drugi uderza. Fantastyczna interwencja Jana Huczka, młodzieżowiec w bramce Wisłoki, dwukrotnie bardzo skutecznie na linii, najpierw kiedy interweniował do spółki z Kacprem Paszko, zawodnik Wiślan po raz kolejny Żołądź w środku. Kołodziej potrafi uderzyć, Kołodziej uderzenie! Piłka skozłowała, miał problemy Pereira. Kulon. Dominik Kulon. Dośrodkowanie Kulona, Pereira, wyskoczył Pietruszewski, był tam jeszcze Pranica, popracował teraz w kontakcie defensor Wisłoki Dębica, rozpędza się Tomas Pranica, Kulon ustawiony po lewej stronie, Kulon, dogranie piłki, ale Kołodziej interweniuje, nie ma rzutu karnego, w rolę rozgrywającego, biorąc ciężar gry na siebie Fedan, strata piłki. To jest niebezpieczna sytuacja dla Wisłoki. Gut przy piłce, Gut uderzenie, ale obronione przez cel zneutralizowany, tak może powiedzieć Patryk Pietruszewski, który rozpoczął akcję Wiślane podaniem do Bruno Żołądzia. Ten stracił piłkę bardzo nieodpowiedzialnie, Łanucha zablokowane to uderzenie przez Kołodzieja. Futbolówkę, ale nie na długo, bo ta wraca w posiadanie Michała Stachery, który już kręci rywalem w polu karnym. Stachera po raz kolejny zwód Michała Stachery, dośrodkowanie Kron, Gut jeszcze uderzenie, ależ huknął potężnie, ale niecelnie Patryk Wiśniowski. Dobra okazja dla Wiślan Skawina też. Sporo zamieszania nie zdążył. Zięba, Gut. Gut utrzymał piłkę w boisku, blisko niego Paszko, Gut. Gut ma sporo miejsca, Gut uderzenie nad bramką.
Okazja, dobre podanie, przechodzi ta piłka linię obrony Wiślan Skawina, Wisłoka przed szansą, uderzenie, broni ten strzał. Kołodziej, Żołądź, Bruno Żołądź do lewej strony. Zobaczymy, jak zamelduje się na boisku Jania, w jakim stylu uderzenie, celny strzał na bramkę. Gut, Gałbę wybija piłkę, Pranica, zgranie do Łanuchy i od razu okazja na kontrę dla Wisłoki Dębica. Pojedynek sprinterski, Kulon kontra Zięba, wygrany przez zawodnika Wiślan Skawina i mam wrażenie, że tutaj czekał rywala. Czernysz, dobry odbiór Jarosława Czernysza, rozpędza się teraz skrzydłowe Wisłoki. Czernysz indywidualnie, Czernysz, Kulon, okazja, przełożył piłkę, jeszcze Czernysz, uderzenie zablokowane, Pietruszewski. Radwanek, okazja dla Błażeja Radwanka, zdążył Pereira z powrotem. Stachyra, Banik, uderzenie, Banik, uderzenie! I pewna interwencja Huczka, chociaż Łanucha.
Tutaj
Wygrał pozycję Banik w starciu z doświadczonym pomocnikiem i tutaj mam wrażenie, że zobaczymy tą sytuację.
będziemy
Morawski przyjmuje piłkę nie najlepiej i potem trafia Michał Banik, Radwanek, Błażej Radwanek. Radwanek schodzi do prawej nogi K P, dobra interwencja, jeszcze przedłużenie Guta Jania, nie ma offside'u Jania, prosto w Huczka, dobra interwencja bramkarza Wisłoki. Gądek, Dorian Gądek, dobre krosowe, płaskie zagranie do Jani, Jania schodzi do środka, Jania zablokowane przez Wolnego, jeszcze Dorian Gądek, uderzenie Gądek, łapie piłkę na raty, Jan Huczek. Łanucha, Pranica. Zagranie na skrzydło, okazja dla Wisłoki, uderzenie! I to był strzał bardzo ciekawy.
Błażeja
Radwanka nie udało się pokonać swojego byłego zespołu napastnikowi ze Skawiny. Huczek, Huczek, strata piłki, ale co tej sytuacji zrobił zawodnik Wiślan Skawina wprowadzony przed momentem. Cytacki, no powiem szczerze, że to jest sytuacja kuriozalna. Najpierw zachowanie Huczka, ale potem wykonanie. Gut. Jakub Gut. Zagranie do Cytackiego, zablokowane to uderzenie. Kołodziej. Zięba wraca na swoją pozycję. Po raz kolejny piłka posłana na prawą stronę. Jania! Jania! Nie ma tutaj rzutu karnego. Faulowany był zawodnik Wisłoki Dębica. Patrzymy, co tutaj się wydarzyło.
Nie ma mowy o rzucie karnym. Fedan trafił. Trafił do siatki. Zobaczymy, co teraz pokaże Łanucha. Łanucha! Bardzo blisko był Damian Łanucha. Naprowadza akcję Wiślane. Zięba bardzo ofensywnie. Zięba dzisiaj gra. To jest dobra akcja defensora Wiślan. Dośrodkowanie, Cytackie uderzenie! Ależ jeszcze bomba Cytackiego, ale niecelna. To była świetna akcja Wiślan Skawina. Być może akcja, która miała przesądzić o wyniku tego spotkania. Efektownie składał się Hugo Wojna-Orlewicz, interweniował Kierasz, ale potem uderzenie Wiślanie Skawina zero, Wisłoka Dębica zero. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Zapraszamy na kolejne transmisje na kanale C F Sport. Do usłyszenia.